Poziom 52. Opis. Poziom 52 to duża jaskinia bez znanego fizycznego wejścia lub wyjścia, z kilkoma mniejszymi tunelami rozgałęziającymi się od jej centrum. Jest zbyt rozległa, by można ją było dokładnie zmierzyć, ale do tej pory oszacowano ją na około 200 tysięcy stóp kwadratowych. Jaskinia składa się z różnych rodzajów skał w zależności od obszaru, w tym m.in. wapienia, dolomitu, gipsu, marmuru, łupków i granitu. Na poziomie tym znajduje się kilka metali szlachetnych i kryształów, ale są one rzadkie i ograniczone. Sprawia to, że są one bardzo cenne dla handlarzy i stanowią główne źródło przyciągania wędrowców na ten poziom. Wśród tych minerałów znajduje się złoto, kwarc, diament, platyna i srebro. Ograniczony rozmiar tego poziomu sprawia, że można go efektywnie eksplorować, choć nieco powoli ze względu na jego imponujące rozmiary. Poziom wydaje się być jednym z najbardziej starożytnych miejsc Backrooms. Neandertalczycy z połowy epoki Plejstocenu zamieszkiwali i nadal mogą zamieszkiwać ten poziom, o czym świadczą prymitywne pisma na ścianach, sporadyczne pomruki dochodzące z dalszej części jaskini, choć jest to mniej obciążający dowód, i szkielety neandertalczyków. Jeśli istnieją, to przez cały czas unikają ludzi, ukrywając się w zakamarkach jaskiń. Nie wiadomo na pewno, jak mogli przetrwać tak długo, ale wydaje się, że ewoluowali i dostosowali się do unikalnych cech poziomu. Wokół jaskini znajdują się pochodnie, które zapewniają umiarkowany blask, choć są one dość oddalone od siebie, co oznacza, że jest sporo zakamarków i przejść, które mogą być całkowicie nieoświetlone. Pochodnie te nie gasną ani nie wypalają się. Wszelkie próby nie powiodły się. Przerywane oświetlenie pozwala smilerom zagnieździć się w każdym możliwym zakamarku. Znajdą tutaj również inne powszechne byty, takie jak facelingi, nieszczęśników czy ogary. Istoty te nie są jednak dokładnie takie same jak ich dzisiejsze odpowiedniki. Rozwinęły one pewne inne cechy, które pozwoliły im dostosować się do środowiska poziomu. Ogary używają echolokacji, mają niezwykle czuły słuch, a nieszczęśnicy i facelingi są nieco wyłączone, zachowując się bardziej pasywnie, po prostu wpatrując się w przechodniów. Istoty te nie są w pełni udokumentowane i należy ich unikać. Ten poziom jest dziwny pod wieloma względami. Istnieje ciągłe, dziwne poczucie, że coś cię obserwuje. Może to mieć coś wspólnego z dziwnym zachowaniem bytów i źródłem chrząkania. Od czasu do czasu można usłyszeć kroki bez żadnego znanego źródła. Cienie rzucane przez powietrze, ziarniste zakłócenia zostały opisane jako narastające w głowie, im dłużej wędrujesz. Zawsze miej przy sobie wodę migdałową. Witaj, administratorze. Przedmowa. Jest to dziennik udokumentujący wpływ tego poziomu na umysł. Dzienniki te zostały znalezione w wodzie przy wejściu na poziom 52, choć nie wiadomo, w jaki sposób się tu znalazły. Dzień pierwszy. Nie mam pojęcia, gdzie jestem, nie mam zapasów ani jedzenia, nic. Mam tylko ten gówniany magnetofon i butelkę wody. To miejsce jest niepokojące i zdecydowanie nie jest normalne. Wydaje się większe niż jest w rzeczywistości. Ściany są w niektórych miejscach zbyt gładkie, jakby były fałszywe. Przeznaczone do opisania. Coś jest tutaj ze mną. Czuję jego spojrzenie przeszywające moje plecy. Dzień drugi. Przysięgam na Boga, coś było za mną. Kurwa, słyszałem to. Kroki w prawo. Kurwa, za mną.
Nic tam nie było, tylko pustka tego miejsca i trzask ognia pochodni. Zaczynam słyszeć odgłosy i chrząknięcia czegoś innego. Dzień trzeci. Dzięki Bogu znalazłem zapasy. Plecak kogoś, kto tu był wcześniej. Dostarczył mi trochę jedzenia. Dziękuję. Po drodze napotkałem coś. Był to złodziej skór. Dzięki Bogu nie był głodny. Wpatrywało się we mnie, jakby mnie tam nie było. Wyglądało, jakby czegoś nasłuchiwało. Zachowałem ciszę. Dzień czwarty. Nie wiem, jak długo tu jestem. Wydaje mi się, że minęło zaledwie kilka godzin, ale wiem, że to nieprawda. W torbie nie było też wody migdałowej. Wciąż czegoś szukam. Słychać lekkie sapanie, po którym następuje gorączkowe kroki i dyszenie. Nagranie urywa się na chwilę, a potem wraca. Nie wiem, co to kurwa było. Myślę, że to był pies. Wyglądał na wyłączonego. Nie próbował mnie gonić. Dzień piąty. Nigdy tu nie przychodź. Jeśli to znajdziesz, powiedz wszystkim, których znasz. To miejsce nie jest z natury izolujące, a ściany wydają się mnie osaczać. Nie mogę znaleźć drogi powrotnej do wejścia. Jaskinie stają się coraz ciaśniejsze. Mam wrażenie, że gdzieś mnie prowadzą. Oczy obserwują mnie, gdziekolwiek pójdę. Powietrze gęstnieje z każdym oddechem. Dzień szósty. Nie są fałszywe, nie są prawdziwe, fałszywe, fałszywe, fałszywe. Poruszają się jak żywe, obserwują każdy mój ruch, skały się przesuwają, przysięgam, coś mnie śledzi. Tak naprawdę nic tam nie ma, złodzieje skór, psy gończe są fałszywi, jakby byli rekwizytami lub płatnymi aktorami. Nie są prawdziwe. Dzień siódmy, słychać dyszenie, instynktownie podążam za pochodniami. Myślę, że próbują mnie prowadzić. Odgłos sapania rozlega się na chwilę przed wyłączeniem dźwięku. Uwagi, woda zniszczyła niektóre nagrania z kolejnych dni. Osoba w tym nagraniu została jeszcze zidentyfikowana. Wejścia i wyjścia. Wejście. Na poziom 52 można wejść bez noclipując się w dużą skałę na środku poziomu 445. Dostęp można również uzyskać przez poziom 2.1 lub za pomocą metody noclip. Wyjścia. Poziom 52 rzadko można opuścić przez ciasne tunele znajdujące się wokół jaskini. Te małe tunele mają napisy, które wskazują, do których poziom prowadzą. Na przykład dla poziomu 11 będą wyświetlać jakieś budowle miejskie wraz z jakimś nieczytelnym starożytnym tekstem. Niektóre tunele są błędnie oznaczone i mogą prowadzić do losowych miejsc. I cóż, to było na tyle z tego poziomu 52. Jeśli dotrwaliście do końca, zostawcie sobie jakiś znak w komentarzu, możecie zostawić też łapkę w górę lub subskrypcję. Zachęcam też do wsparcia kanału. Nie jest to obowiązkowe, ale dzięki temu macie szybszy dostęp do tych filmów, a ja nagram ich dla was więcej. No i cóż, to było na tyle w tym miejscu. Do zobaczenia. Pa, pa.